Ten film będzie się nieco różnił od innych na tym kanale, ale zacznijmy od początku. Mam 22 lata i 3 miesiące temu założyłem ten kanał na YouTubie. Zaczęło się od tego, że odłożyłem sobie trochę kasy, zrezygnowałem ze zwykłej pracy na etacie, a przyświecał mi tylko jeden cel – mityczny 1 000 000 złotych. Wrzuciłem już blisko 11 filmów na ten kanał, ale żaden nie może przebić 300 wyświetleń. Zacząłem się zastanawiać, dlaczego ktoś miałby oglądać kolejny film o biznesie albo o motywacji, który jest dokładnie taki sam jak inne. No i nie znalazłem odpowiedzi. Sam szczerze sobie odpowiedziałem, że nie obejrzałbym własnych filmów. Kiedy zakładałem ten kanał, to miałem wizję w głowie, że będzie to przewodnik dla młodych, ambitnych osób, a wyszedł z tego kolejny nudny kanał na YouTubie. Więc postanowiłem coś zmienić. Nie będę Cię pouczał na temat tego, co sam możesz sobie znaleźć w jakiejś książce. Zamiast tego, to ja będę robił to, o czym inni tylko mówią i pokazywał Tobie, jak te wszystkie mądrości sprawdzają się w praktyce. Ale przejdźmy już do sedna odcinka. Mówi się, że TikToki to podstawa biznesu w tych czasach. Ale czy na pewno? A jeśli tak, to jak je nagrywać, o czym mówić i czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? Dlatego w tym odcinku założę sobie konto na TikToku dla istniejącej firmy i przez tydzień codziennie będę wrzucał tam jednego TikToka i zobaczymy, co się stanie. Kiedyś pomagałem nagrywać TikToki mojemu kumplowi i stąd wiem, że uwaga widza na TikToku kończy się po jednej sekundzie. Dlatego pominę przywitanie i od razu przejdę do rzeczy, ale oprócz tego zastosuję tak zwany hook, czyli coś, co przykuje uwagę widza. Jako że TikToki będą dotyczyć mebli na wymiar, to będę gadał do ludzi z mikrofonu przyczepionego do miarki. Dobra, mamy już uwagę widza, dlatego warto by go było nie zanudzić. Dlatego poruszę temat, o którym mało kto mówi w tej branży, czyli cena. Temat, który ciekawi ludzi, a jednocześnie jest trochę kontrowersyjny, czyli idealny na TikToka. Im więcej komentarzy, tym bardziej TikTok będzie promował nasze filmy. Ale sam ciekawy temat to jeszcze trochę za mało. Zostaje jeszcze kwestia wizualna, czyli to czym, jak i gdzie będę nagrywał. Ja do tego celu użyję swojego telefonu, czyli iPhone'a 17 Pro, który powinien zapewnić przyzwoitą jakość. Ale zostaje jeszcze kwestia oświetlenia. Ja użyję dwóch lamp, które rozstawię po bokach, ale Wy możecie użyć zwykłego, naturalnego światła i nagrywać po prostu w dzień. No i jeszcze najważniejsze, czyli zewnętrzny mikrofon. Ten z telefonu też teoretycznie wystarczy, ale ja jednak byłbym za zainwestowaniem w jakiś zewnętrzny, porządny mikrofon. No i jeszcze wisienka na torcie, czyli dobry montaż. Jako że ja nagrywam filmy na YouTube'a, to w miarę ogarniam montowanie filmów, więc ja swoje rolki złożę w Premiere Pro i dodam kilka fajnych efektów. Ale jeśli Ty nie znasz się na montażu, to myślę, że TikTokowy edytor też w zupełności wystarczy, żeby przyciąć filmiki i dodać napisy. Myślę, że te trzy główne elementy to jest wystarczająca baza, żeby zrobić dobrego TikToka, więc do roboty.
<clears throat> Dobra, pierwszy problem to taki, że mój uchwyt do mikrofonu strasznie się trzęsie, przez co jest okropny szum, ale spróbuję go sobie jakoś niżej przeczepić, mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. Ale jeszcze wam trochę powiem, że cykam się wrzucić te TikToki. W sumie to nie dlatego, że ktoś z moich znajomych mógłby je zobaczyć, a bardziej dlatego, że wiem, jak działa sam TikTok. Trafia do masy osób i dużo łatwiej tam o jakiś głupi, negatywny komentarz niż przykładowo na takim YouTubie. No ale trudno, raz się żyje.
Nagrałem i złożyłem swojego pierwszego TikToka, trwa 26 sekund i tak się prezentuje.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile kosztuje kuchnia na wymiar? Jakie są aktualne ceny pod koniec 2025 roku? Przykładowo taka kuchnia z ponad 5-metrowym blatem z bajerami w postaci wysuwanego ekspresu do kawy, wysuwanymi koszami cargo, szklaną witryną z regulowanym podświetleniem LEDowym i wysuwanym dodatkowym blatem to koszt rzędu 29 tysięcy złotych. Cena nie należy do najtańszych, ale mówimy tu o ponad 6,5-metrowej zabudowie.
Myślę, że wyszło całkiem spoko, więc od razu go wrzucam i biorę się za nagrywanie kolejnych.
Wrzuciłem wczoraj pierwszego TikToka i zrobił niecały 1000 wyświetleń. Nie jest to najlepszy wynik, <laughs> szału nie ma. Dlatego postanowiłem trochę poeksperymentować. Nagram kilka TikToków, każdy w różnym stylu. Niektóre będą z moją twarzą, niektóre będą bez, do niektórych dam więcej efektów, do niektórych mniej. I na koniec tygodnia zobaczymy, co się najlepiej sprawdziło. 200 wyświetleń. To jest jakaś porażka jak na TikToka. Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że każdy kolejny TikTok, który wrzucam, ma coraz mniej tych wyświetleń. Nie liczyłem tam na jakiś viral, ale chociaż 3-5 tysięcy. Także bardzo słabo to idzie. Obiecałem wam, że do końca tygodnia będę te TikToki wrzucał, więc wrócę do tego, <laughs> o czym mówiłem na początku filmu i do tego, co się w miarę sprawdziło w tym pierwszym TikToku. A my widzimy się w podsumowaniu. Jestem w szoku. Ten pierwszy TikTok zrobił na ten moment ponad 20 tysięcy wyświetleń. 170 osób go zapisało, ma blisko 50 komentarzy. Szczerze, jak na pierwszego TikToka jakiegokolwiek wrzuciłem, to jest chyba całkiem niezły wynik. Reszta TikToków ma od 600 do 9000 wyświetleń. Czyli wychodzi na to, że to, co powiedziałem na początku odcinka, się sprawdziło, wystarczyło tylko trochę poczekać. Więc przepis na udanego TikToka w trzech prostych krokach to po pierwsze hook, czyli coś, co przyciągnie uwagę odbiorcy, na przykład miarka zamiast mikrofonu. Po drugie to ciekawy temat samego TikToka, czyli coś, co ludzie będą komentować, zapisywać albo udostępniać. No i po trzecie oprawa wizualna, czyli sama jakość nagrania, światło, mikrofon, no i opcjonalnie montaż. To według mnie są trzy kluczowe elementy, dzięki którym wasz TikTok może zrobić kilka, kilkanaście albo nawet kilkaset tysięcy wyświetleń. Czego Wam bardzo życzę, a jeśli Ty chcesz, drogi widzu, śledzić moją drogę po milion, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku.